Dzień dobry. Idziemy na śniadanie. Ale wieje cały czas. Coś się jakoś... Greta się denerwuje widocznie. Chyba tak nie było w tamtym roku. Już nie pamiętam zresztą. Idziemy? Dobra. Idziemy na śniadanie i idziemy po pudła. And we go for the boxes from your sister, eh? Pudła, dzisiaj pakowanie. Już takie ostatnie. Jest jeszcze tego cały czas. Gdzie by człowiek nie otworzył, nie zajrzał, to coś trzeba spakować. Książki. Nie książki. No, tu ktoś się znowu buduje. Znowu pieniąchy. No, tutaj widzę się zamknęło chyba. Albo wakacje jakieś, już nie wiem. No dobra, jak dojdziemy, to pokażemy. Kurczę, no zobaczcie, co się dzieje. Przecież to jest jakieś... W życiu czegoś takiego to nie widziałem przez 4 lata. Ale tu za to coś widzę, idę zrobić. To jest knajpa, ale mam nadzieję, że to nie do jedzenia. Znaczy, że... A jak nawet to... O! Żany. Nie? Jeszcze raz powtórzę, ile to człowiek pieniążków wydał, żeby to kupić w Pabianicach zoologicznym, bo w Łasku nie było. A teraz proszę. Sina mówi, siadamy tutaj. Ja mówię, nie, bo wywieje nam zupę. To jest pani mama od zup. Jest tam wszystko. You ordered already?
អមដាក់ឲ្យគាត់ធម្មតា
Tak. Ja bez no czym.
អត់យកមានឈាមអត់អ៊ំអត់យកឈាមណាអត់យកអត់យកទេ No help.
No i bardzo dobrze.
អត់មាន
Też mówię, siadamy tutaj, bo nam wywieje. Co? O, to błyskawicznie.
តែ បាយបាយ អ៊ំ តែបាយបាយហីយកទៀតហី
Dopiero co Sina zamówiła już. Not for me.
ចា
O, Sina, this with the sugar?
Yeah. No, chili.
No dobra, bo ja już nie pamiętam, bo ja sobie biorę zawsze.
បាត់ ហាង ហើយ
O, nie, to nie to, to czosnek.
ទ ៅនៅ ក្រៅវិញ ចា
Jeszcze raz pokażę, to czosnek. Ja sobie biorę takie inne, ale nie widzę.
Cukier oczywiście.
លេខបើកហើយ
A nie widzę tych, co zawsze brałem. Where is the small chili, small, small? Nie ma. No dobra.
Here, small.
Może brakło. Nie, this is the garlic. Już widzę, że to czosnek, a nie. No dzisiaj, co tam, czwartek czy to piątek, to nie ma. No. Od poniedziałku, ale zobaczcie, jak wieje. Co to się... To się kondominium nie zawaliło czas. Food, food, pukać. O, thank you. A moja wygląda tak. Tak, Sina sobie bierze te kulki, bo ja to tych mielonych nie chcę. To też sobie może wziąć, też tego nie chcę. Take more the.
No have.
Gdzieś tam pewnie są, tylko ukryte.
Only one.
<laughs> How many you have?
One. No. I don't have.
Coraz gorzej. Znaczy, mówię coraz gorzej, coraz bardziej trzeba oszczędzać, widać.
Two.
O, paluszek się wkradł. Żeby się utrzymać. Kiedyś były chyba... But before was like three, eh? One soup three.
No change.
A teraz po jednej. No proszę bardzo. Dobra. Dosypuję sobie tam, co mam dosypać i pokażę. Sina już sobie dosypała. Oho.
Bravo.
<laughs> O, brawo nawet bijesz. <laughs> No dobra, ja sobie bachnąłem tylko tej pasty chili i już, no. Tego to nie chcę, bo nic tam z tego nie ma. Jeszcze szczaw jakby był, to jeszcze, a tak to nie. What you say?
A lot of spicy.
Że ja sobie dodałem, Sina mówi, no ale dobra, ja tak lubię, ostro. <laughs> Znaczy na ostro. No. <laughs> No i zajadam. I faktycznie kolorek się zmienił.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Kurczę, dałem czadu, ostre. Ale co chciałem powiedzieć, wszystko sól i tak dalej, to naprawdę jest okej u tej, jest okej tu, nie?
<laughs> Yeah.
The soup. Gdzie indziej ja już nie jadam tutaj na osiedlu. No i są jeszcze takie, the pole, you know, next to mat at 6.50.
Yeah.
Są takie, ale to już zupka 6,50 kosztuje.
But it's not ឆ្ងាញ់ too. <laughs>
Nie, no ja tam byłem, to było okej, no. Co prawda tam dają takie cieniutko pokrojone wołowiny, coś tam można sobie do...
Good.
Yeah, but ja jestem chyba prawdziwym Włochem, bo ja wolę zamiast, I like instead the rice noodle, the normal noodle, from the soup.
Ah, okay.
But they don't have it.
I have, I think.
They have?
Yeah.
No dobra, coś się nie dogadaliśmy. Zamiast ryżowych jednak wolę no takie normalny makaron, jakieś takie no, pszenny czy jakiś tam. I tak węglowodany, i tak węglowodany. A ja tam z jakimś tam co to jest? Jak się mówi? Co tam jest w makaronie? To teraz wszyscy mają uczulenia. Gluten, tak? Nie, ja z tym nie mam problemu, więc... Okej, Sina, can I eat now? Bye bye, thank you.
Yeah.
Jest i mechanik.
6 months. 6, 5 months already. <laughs>
No wiem, idziemy teraz po te wreszcie, po wiatraczki. Mam nadzieję, że nas tam jakimś, tam nie wiem, czymś nie pogoni. Cepem czy czymś tam, no. I go. Kurczę. Nie, dobra. Okej, no. Okej, no. Nie, bo jeszcze mam do naprawy. <laughs> Bo jeszcze mam do naprawy jedną rzecz. Ciekawe, czy przyjmie w ogóle zamówienie. No, ktoś sobie rybki tutaj z muchami. Czasami przykrywają taką siateczką, żeby te muchy nie ten. A czasami, jak widać, nie, no. Oj, podjadłem te zupki, dobra. Często nie chodzę na te zupki, ale tutaj do tej pani też często nie chodzę, ale jak chodzę, to właśnie tutaj. No ja idę na pierwszej linii frontu, no dobra. No. O tu co tu się dzieje? Sina, what is this? Do you open something? Tutaj zobaczcie. No to kiedyś taki pomysł też, bo jak jeszcze Pola Pizza istniała, no ale na pomysłach się skończyło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tylko nie widzę, do kogo to ma niby przynależeć. Widać, że jakaś knajpka. Ale to są takie, jak już widzę na zdjęciach, to są takie gotowce, co się w sklepach kupuje. I po prostu kładzie się na grilla, to jakiś mężczyzna.
No oprócz może tam krewetki, to się samemu, ale tak to te wszystkie tam, to takie gotowce. Dobra, idę. Wcale robić. O, bo mówię, że jeszcze mam takie coś do naprawienia. Czyli, jak się mówi, mixer, blender? Blender chyba. So what the bong say?
They say they wait for you and don't see you come, they sell to other people.
Dobra, tam. Good. So maybe we make 50-50 now.
No, they keep for you.
Sina chciała zażartować, mówi, że mechanik sprzedał, bo mnie dawno nie było, to sprzedał. No ja mówię, dobra, to podzielimy się 50-50 i już, nie? Dobra, zobaczymy, co to będzie. Ale w sumie tak tylko <laughs> chciałem, bo już sam nie wiem, czy to warsztat, czy to dom. Ale dobra, nie moje, nie wtrącam się. No to widzicie, u mnie słowo droższe od pieniędzy. Przyszedłem, odebrałem.
We keep it.
Zobacz, jaki odebrałem. Jeszcze nawet dałem tipa za oczekiwanie. No tak jakoś, <laughs> no tak jakoś wyszło do... Zima teraz to tak jakoś nie było gorąco za bardzo. Więc jakby to był kwiecień czy marzec, to pewnie by mi się szybciej przypomniało, czy tam... O, idzie. Żeby nie było. Dobra, to o, bez prądu. Perpetuum mobile. Bez prądu działają. Tu muszę tylko zajrzeć, bo mnie aż korci. No to ktuki, no. Należy... A, no czekajcie. To są do rozwożenia. Aha. Dobra, chyba zaczynam kumać. Czyli ktoś robi produkcję i rozwozi to. No to jest, mówię, dobra, nie krytykuję, no. Nie krytykuję, jeżeli jest nabywca, no to znaczy, że jest dobre. Ale ja raczej nie jadam. Tam czasami, kiedyś dawno temu się chodziło do tych Chińczyków. Sina zaraz odleci na tych helikopterach.
Kiedyś nawet jak poszedłem, robiłem takie kluski z wołowiną. Takie bardzo cieniutkie kluski, nie ryżowe, tylko właśnie no mączne, czy tam. Chyba tak się powinno powiedzieć. To raz nawet poszedłem, znaczy, poczekajcie, Sina poszła po to. To mi, o, tu też obklejone tą folią, co ja też mam. Sina poszła, <laughs> przyniosła, bo bardzo lubiłem. Patrzę, no kluski są, ale wołowiny nie było, zapomnieli dorzucić, nie? No ja cię kręcę. Gdzie by człowiek się nie obrócił, to no, to na sprzedaż dopiero co zrobili to tak naprawdę. Pewnie przyjdzie nowy i znowu będzie remonty robił, czyli przerobi wszystko, wyda tysiące. Zresztą nie moje, to się nie wtrącam. Nie przeszkadzam. Jedziemy po pudła teraz. Sina się dzisiaj nachodziła tyle, co przez cały tydzień, więc... Chociaż zapytam, zobaczymy, może się zgodzi się przejść. Niewyobrażalne.
You need to take motorbike. You know why you need to take the box? So you need to take the motorbike.
A już chciałem powiedzieć, że Sina się zgodziła, żeby się przejść. Że co? No, może i ma rację, kurczę. Ale mam, a ja nie wiem, czy mam klucz. Sina! Sina! But you have a key. To ja. To jak mam wziąć? No może i ma rację, tych pudeł trochę będzie. Dawaj, dawaj. Bystra, bystra. Dobra, to okej, see you.
No, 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 no.
Go to sister.
No, I wait, wait.
Wait for what?
Try motorbike.
I go around a little bit.
No, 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 no. I go to.
Na razie.
No.
Także mam, odzyskałem wiatraczki. Sina się bała tam iść w ogóle. Dobra, życie się zmienia błyskawicznie. A Sina wyłączyła kierunkowskaz. <laughs> Senio. Dobra, Sina jedzie sama, przywiezie te pudła. Okej, bring it the boxes. No to po co zamykałem drzwi? No dobra. No. Sina nas woziła pudeł. Tego to już nawet tam się spakuje jutro najprawdopodobniej, albo najwyżej pojutrze. Need a tape too, yeah?
Yeah, tape there.
Okej. Dziś Sina mówi, że taśma jest tu, ale No ale nie widzę. No dobra, ale jak miałem zobaczyć? Ja tam postawiłem, jak ja mam to sięgnąć teraz?
I don't see, I don't see.
Czekajcie, jakąś łyżkę muszę wziąć. Już widzę, co przyda się wreszcie do czegoś. A gdzie tam ja to położyłem?
Dziękuję bardzo.
Okej, I bring it to you.
Ja dziękuję bardzo.
You're welcome też bardzo. Dobra. Sina, zabezpiecz pudła i pakujemy, co jest. Ja idę wyjąć pranie. No dobrze, Sina ładnie zrobiła pudełka. Mam nadzieję, sister have more? If we need more?
Have.
Bo nie wiem, bo naprawdę tych, gdzie by nie zajrzeć.
I think they okay.
I think okay too, but bo może się mylimy. Sina, one small coffee like this. No sugar, no ice, no nothing.
Dobra.
No to jak dobra, to
Do widzenia.
kobra.
Do jutra.
<laughs> Do widzenia, do jutra. O, zobaczcie, jaki jest wiatr, że <laughs> perpetuum mobile. Nie trzeba włączać tej elektryki, jak to na Pawlaku mówiła babcia. Dobra, i chyba jutro mają wolne. I chyba jutro. Znaczy mówię chyba, bo zawsze jest chyba. To, że ktoś powie, że jutro, to nie znaczy, że jutro. Dlatego mówię chyba. Także... No dobra, no już. Wreszcie niech się to coś ruszy. Czy w tył, czy w przód. Mówię, faworek coś nie dopieka ostatnio tych. No tych faworków. Wiecie, o co chodzi? Niektórzy lubią takie blade, na przykład fryty czy coś. Czy tam frytki. A niektórzy lubią takie bardziej wypieczone. Ja bym wolał takie bardziej wypieczone i wizualnie to też lepiej wygląda, ale dla mnie, a może nie dla innych, więc możliwe, że to jest manewr marketingowy i tak to właśnie ma być. Sina, I said like this.
5,000.
No nie chodzi już o to, tylko jak ja to bachnę, to z miesiąc nie zasnę przecież. No, no dobra, dziękuję.
You welcome.
A my tu pełną parą składamy, co się da. O, to jeszcze muszę zanieść do pana magistra, inżyniera od wiatraków, bo też takie rzeczy naprawia. No i znowu się robi, jak widać, no, cyrk. No ale to już ostatni cyrk.
W tym miejscu. Syna, just please remember where you put. Polopiryna z Polski. Prawdziwa. Just remember, please. Okay? And the wine glasses. No jakoś trzeba, we need the, I don't know, paper or something.
Put the me house, take to me house. The one.
No możemy do, no tak, tylko, but anyway, we need a small box, czyli jakieś małe pudełko trzeba i ten, no i w czymś to owinąć jakoś. Jest. No dobra. Działamy. Arbuz czeka. O, tu jeszcze dla steka mam takie. O to już. Już chyba mówiłem na którymś filmie, tylko jemu zapominam, bo jak mnie odwiedza, zapominam mu powiedzieć. 150 mm, coś tam, coś tam. No wiecie, tam do szynek, żeby tam owinąć, coś tam zrobić. No i zaczyna się ostatni etap. Pranie jedno zrobiło, o, chyba już drugie też się zrobiło. Dobra, to idę wyjąć. Sina sobie puściła śnieg i góry. <laughs> Dobra, już trochę popakowane. Jeszcze zostały pudła. To już niech sobie w całości, że tak powiem, leci. To już wyczyszczone. Flaga jeszcze wisi. O, tu nawet Sina zdjęła, bo to trzeba jakoś zeskrobać czy coś, bo nie chce zejść. Co? No dobra, mam nadzieję, że jakiś na to sposób jest. Szklany do wina. Coś tam, coś tam. No dobrze. No dobrze, tu jeszcze są pudła. Dwa krzesła. No i to właśnie jeszcze te całe donice. To jeszcze ten regał. Jednak Sina mówi, żeby go wziąć. No to bierzemy. No i tyle. Także dzisiaj sporo pracy z tym pakowaniem. Jak to z pakowaniem, no. I żal, i smutek, i taka, i niepewność, i coś tam. No, nie wiem, jak by to określić jednym słowem. No co tam, byku?
Chưa đâu.
Co tam? Set?
No ja wiem, ja też smutny trochę.
Quick, quick.
Są wiatraczki. So, Sina, this we need to take too. As a souvenir. So when your brothers, cousins come tomorrow?
Tomorrow 9 o'clock.
Okej. No czyli jutro. No zobaczymy, jak to będzie, bo to jest bardzo elastyczne, jeśli chodzi o umowy czasowe, konkretne. No nic, będziemy kończyć ten odcinek. My tu dalej pakujemy. Nie ma co, że tak powiem, czasu co pokazywać. Sina, you're gonna say goodbye today?
Yeah.
We're gonna show tomorrow. Jutro dopiero będzie wnoszenie tego wszystkiego.
Bravo, one year.
<laughs> Brawo, one year, yes. No dobrze. Także do zobaczenia.
Do widzenia, do jutra.
Do widzenia, do jutra.
Bye.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.